Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Hogwarts Legacy. Jak widzicie, <clears throat> kolejna misja czeka nas tutaj. Kawał drogi od wszystkiego, więc chyba tutaj będzie najprościej. <clears throat> No.
Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included.
Ops. No do góry. A, i tu nie przelecę, tak? Okej. Dobra. Tu mnie nie interesuje trochę. No. To... Czemu nie mogę tam polecieć? Momencik. Nie rozumiem trochę. Jak mam się tam dostać? Chcecie mi powiedzieć, że mam to po prostu obejść? Dookoła? W sensie dookoła. No, iść tamtędy? Całą drogę? <clears throat> To chcecie mi przekazać? Czy zobaczę z tej strony, czy się może gdzieś tu kończy ten ogranicznik i będę mógł na przykład zakręcić. Nie mam pojęcia, jak się mam tam dostać. A, tu nie mogę zsiąść w ogóle. Dobra. Na miotle nie, a tym mogę? Też nie. Czy to jest bez sensu? Dobrze, w takim razie jak się tam mogę dostać? Przede wszystkim muszę się dostać tu. Dobra, wejdź na miotłę.
Mhm. I to jest do góry czy na dole? Czy ja mam tam przejść przez jaskinię? Na przykład przez to? Czy to jest to? Chyba nie, no nie powinno tak być. <clears throat> Natomiast bardzo ciekawą rzeczą jest to, że... O, dobra, gdzieś mnie prowadzi. No z tym to ja się będę tydzień bił. <clears throat> Ja mu w ogóle obrażeń nie zadaję. No nie rozumiem czasami, czemu nie mogę wykonać tego jakby przeteleportowania się. No i Crucio. No i Crucio. No i dobra.
I know it. Meet me outside of Feldcroft as soon as you can.
No nie. No to już jest jakiś żart chyba, co? Przynajmniej obrażenia przestałem robić. Jakiekolwiek.
Accio. Levioso. Confringo. Imperio. Depulso. Confringo. Incendio. Descendo.
No, ale póki nic nie robi.
Diffindo. Incendio.
No i... Aha.
Incendio.
<clears throat>
Arresto Momentum. Incendio. Diffindo. Incendio.
Że ja mu nic nie robię. <laughs>
Expelliarmus.
Minusowy damage. Chłop się więcej na sekundę pewnie leczy niż ja mu zadaję.
Expelliarmus.
Dobra.
Accio. Confringo. Imperio. Depulso. Expelliarmus. Accio.
No dawaj. Bijemy, po prostu trzaskamy go.
Accio.
No, nie znalazłem lepszego wyposażenia gro, więc ciężko mi korzystać z innego. O, teraz.
Expelliarmus.
I tym, i szybko tym.
Protego. Expelliarmus.
Dobra. O!
Expelliarmus.
Protego!
Dobra.
Expelliarmus!
I teraz do końca. Uff. No ten to już był ciężki, nie? Do zabicia. To już była masakra i tragedia. Coś tu się wydarzy? Halo, chłopaki?
Expelliarmus!
A wiesz co?
Expelliarmus!
Super. Pozbieramy sobie to. I tu powinna być dokładnie.
Revelio!
Ta skrzyneczka mnie interesuje. <clears throat> Do, puść mnie już. Dobra, czyli tutaj musimy wejść. A tu jest przejście. O, okej.
Expelliarmus!
No i chodź tu.
Accio!
A, pokażę ci sztuczkę.
Accio! Accio!
No i super. Kolejne rzeczy. A złap to. Dzięki.
Expelliarmus!
A po co ci taki wielki topór, jak go nie możesz używać? O! Patrz, co mam.
Confringo! Much too slow. Incendio! Defendo! Levioso!
No i super.
Too late for you to learn the error of your ways.
Tutaj mamy...
This looks intriguing.
Dobra. Czyli my musimy iść jeszcze dalej. O matko. Dobra, ty spadaj.
Expelliarmus!
A, oni spadli po prostu. Tak? No i super. Więcej mi nie trzeba.
A masz. Cyk, cyk, cyk.
Expelliarmus. Accio.
No niestety, ale Crucio jest zrobione w ten sposób. Boże drogi, gościu. No, zupełnie robisz na odwrót, nie?
Pity, not quite.
A, bo to jest w ogóle jakiś boss. Okej. A, no fajnie, fajnie. Mógłbyś go... Jezus Maria. Ta walka była tragiczna. Tylko tyle chcę powiedzieć na ten temat. Ja wlazłem.
Revelio.
Nie chcę tam iść. Ja chcę iść do celu. O. Czyli jeszcze wyżej. Dobra, czyli teraz będę mógł już tutaj...
Nice to see you, my young friend.
Okej. Tak? Już jest okej? Tak na wszelki wypadek sobie zlecę jeszcze tu na dół. Nie, dobra. Lecimy od razu do celu.
Abandoned.
Bo tutaj czeka na nas nasz przyjaciel, a ja się 15 minut w przejście tutaj bawiłem, no ale nie spodziewałem się, że trzeba będzie się aż tak przebijać tam, nie? Że nie będzie można górą na przykład sobie przelecieć na spokojnie, ale okej. No dobra. Daleko on jest od nas w ogóle?
I find the rarest beasts in the forest, I do.
Dobra, idź sobie.
You're lucky if you find a rat.
Tam jakieś drętwoty, animagi. Gdzie to w ogóle jest? Pokaż mnie mapę. Kawał drogi jeszcze. O, teraz mi pokazuje, teraz to ta.
Nieźle. Ale tutaj gdzieś musi być, z tego co widziałem na mapie, do proszku Fiu. I fajnie by było sobie go znaleźć. A on jest tam. No trudno. Tego sobie nie znajdę. O, come on. Dobra, jesteśmy. <laughs> W końcu. <clears throat> Cześć, Seba.
Nothing pleasant about this coast.
No nie ma nic przyjemnego, to prawda.
I received your owl. Thank you.
I'm glad you came. I spotted droves of Ranrock's loyalists coming up from the coast. Overheard one of them say they're headed to another cavern, like the one we found. How are they still one step ahead of us? They can't know about the triptych.
I don't know. I did see another memory. This time it was a keeper named Niamh Fitzgerald. She was unnerved by Isidora's use of ancient magic. But I still can't be sure how any of it connects to Ranrock.
These keepers are playing games with you. You need to press them for more information.
It doesn't work like that. To access each of these memories, I have to complete a trial. It's not as easy as you think. They're showing me the memories in a particular order. They...
Oh, either they don't trust you, or you don't care enough about Anne to ask the difficult questions.
Gościu, to są obrazy.
Of course I care, Sebastian. We've come this far. Don't let your frustration get the better of you.
Fine, I'll defer to your keeper friends, for now, but I don't like it.
Jezu.
Choice.
Taki byłeś fajny amerykański i co?
You see why the triptych led us here.
Let's go, quickly, before we're spotted. Keep a close eye out.
No ale to tam.
I saw some of Ranrock's crew moving off the path just ahead.
Nie da się nie zauważyć.
Why?
Raiding, I imagine. This mountain used to safeguard local hamlet valuables, but it's been abandoned ever since Ranrock took hold of the coast.
Oho, tam coś się kręci. Czyżby to był... Chodź tu. Pyk.
Accio. Accio.
Dobra. A masz sobie krucjo.
Accio!
Okej. Czyli to jest ta maszyna. Niezła maszyna. A ja w ogóle chyba nie tędy? Nie, tędy, dobrze. Tylko tak siup, siup, siup musimy.
Thestrals overhead. Some consider them a bad omen.
Not everyone does.
Tu jakaś jaskinia, ale nie, idziemy twardo.
No, that. I'm making small talk. I'm not going to trek up this mountain in silence.
No, to trzeba mu przyznać. O. No nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba.
I bet the Thestral nest's close by.
Kill any who trespass.
O, tu się samo kopie.
We should have some sort of plan.
I'm through.
Plan jest prosty.
Accio! Expelliarmus! Confringo!
O!
Incendio!
Nie do końca o to mi chodziło.
Diffindo! Descendo! Incendio! Confringo!
Why don't you come up here and fight me?
Imperio!
Depulso, Levioso,
Confringo!
Confringo, Niedziałando,
Rather unwise coming back in.
Accio!
Accio, Crucio i jechando z nimi.
Expelliarmus! Accio!
Oj! Chciałem uszy złapać bełta, ale... Koniec z tobą, mój drogi.
They got what they deserved.
Revelio!
O, tu jest.
What were you thinking?
I was thinking about dead goblins.
You could have got us killed.
Co ty mówisz?
I didn't.
Przecież to ja tak podszedłem.
Looks like Ranrok's loyalists were heading further up the path.
Let's keep going.
Okej. Lećmy zatem.
Ranrok's gonna make everyone pay.
Anything made from goblin silver belongs to us. Whether it's a sword or a repository, whatever that is.
Did you hear that goblin?
Ridiculous notions of ownership.
Nie wiem, czy tak miałem wejść.
Someone's here.
Accio! Expelliarmus!
Szybko poszło. No i lecimy dalej. Coraz lepiej to idzie. Ale dalej polecimy sobie już w kolejnym odcinku, tak więc dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i cześć!